Poznań będzie świętował siedemset siedemdziesiąte urodziny nadania praw miejskich. W programie korowód z widowiskiem plenerowym, a także gigantyczny tort ważący siedemset siedemdziesiąt kilogramów. Wielkie świętowanie dwudziestego trzeciego kwietnia. Rynek Wildecki, podobnie jak rynek Łazarski, co roku przynosi finansowe straty. Urzędnicy dostrzegli problemy związane z miejskimi targowiskami i zaczynają wprowadzać zmiany. Rynki, oprócz terenu handlowego, będą również miejscem organizacji wielu wydarzeń, między innymi takich jak kiermasze sąsiedzkie czy kina plenerowe. Fotografia z projektu Feet on the Street Jacka Bakutisa wyróżniona w Annual Photography Awards za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. To już drugi raz, gdy organizatorzy konkursu docenili pracę poznaniaka. Według informacji dziennikarza Interii Sebastiana Staszewskiego, Lech Poznań otrzymał pierwszą ofertę za Michała Skórasia. Obecny piąty zespół Ligi Belgijskiej, klub Bruges, chce zapłacić za pomocnika Kolejorza sześć milionów euro.